Przypomnijmy, że teren wokół tego kościoła był całkowicie zrównany z ziemią. Było tu getto i nie pozostał kamień na kamieniu, natomiast pozostał w całości ten kościół, na, który, na szczycie którego doszło do objawień. Ostatnie pytanie, jak to się stało, że ten kościół nie został zburzony przez Niemców?
Do, do, do dzisiaj nie wiadomo, natomiast są takie plotki, ponieważ nie ma żadnych wiarygodnych źródeł. Natomiast tutaj też był magazyn y, mebli, który Niemcy zabierali po likwidacji domów żydowskich i być może dlatego, ale do końca tak naprawdę nie ma żadnej przesłanki, która by jakoś tak racjonalnie nas o tym przekonała. Znaczy został tylko spalony dach tego kościoła, natomiast w całości on przetrwał, ale dlaczego? No my to przypisujemy oczywiście opatrzności Bożej, bo to jest niemy świadek tych, tej tragedii, która tutaj się dokonała. To też bardzo pięknie koresponduje z tymi wydarzeniami tak zwanego cudu na Nowolipkach, ponieważ Maryja nie wypowiedziała ani jednego słowa, bo na tym miejscu należy po prostu milczeć i zatapiać się w milczeniu, ogarniętym cierpieniem tysięcy osób, i Żydów, i Polaków, ponieważ to jest miejsce pamięci męczeństwa i Żydów, i Polaków.
Obraz Matki Bożej Milczącej, który dziś widzieliśmy.
Obraz Matki Bożej Milczącej jeszcze także ma główny tytuł Matki Bożej Miłosierdzia i Matki Bożej Muranowskiej.
Czyli to jest jeden i ten sam obraz, który jest nazywany...
Tak, pod wieloma, Maryja otrzymała wiele takich swoich imion na tym miejscu. Obraz Matki Bożej w ogóle Częstochowskiej, darowany przez biskupa Niemirę, który kiedyś tutaj był proboszczem, potem był biskupem i potem dokończył żywota także już po likwidacji diecezji na wschodzie w Polsce. I to jest ten obraz, który dzisiaj czcimy i także jest on upamiętnieniem tych wydarzeń e, cudu na Nowolipkach.
Dziękuję i proszę się jeszcze przedstawić.
Bardzo. Ksiądz Marcin Różański, wikariusz parafii Świętego Augustyna.
Dziękuję.
Dziękuję.